Dla mnie to nie jest porażka, że odpadłam teraz. Dostałam się do półfinału, byłam najmłodsza. <laughs> No, pobiegłam drugi wynik w swojej karierze, więc no, jestem zadowolona. Myślę, że szczyt formy był przygotowany na Mistrzostwa Świata. A tutaj miałam przyjechać się bawić, uczyć się, no i zobaczyć, jak to wszystko wygląda, bo jak weszłam na stadion, to stanęłam, mówię, o kurczę, będę biegać. Tyle ludzi, fajnie. <laughs> Nauczyłam się tego, że nie ma co się załamywać teraz, że przyjdzie i mój czas, że będzie dobrze po prostu, że będę szybko biegać. No i żeby się nie denerwować i żeby się po prostu skupić na sobie. No nie tak jest właśnie z moim barkiem. W ogóle pierwszy raz mnie bark boli, nie wiem, co się stało, skurcz mnie złapał po wczorajszym biegu. No i tak myślałam, że rano mi przejdzie, ale nie przeszło. Boli troszeczkę i dwójka mnie trochę boli, ale to nieważne. Salutuję dla Polski. Jestem tutaj dla Polski. Oddaję hołd po prostu naszemu orzełkowi. <laughs>
Ale jeszcze oprócz tego idzie pani do wojska, albo chce pani.
No jeszcze nie wiadomo, czy pójdę. Muszę jeszcze napisać rozszerzoną maturę chyba z geografii do wojska? Tak, z geografii. Więc chciałam iść na studiach albo do wojska, albo do szkoły policji. Jeszcze nie wiadomo, ale nic nie będę mówić.
Ale co panią ciągnie do takich służb mundurowych, powiedzmy?
Nie wiem, no podoba mi się to. W mojej rodzinie jest kilku policjantów. Mój tata też był w wojsku, jak był młodym. No i w sumie to fajna sprawa.
No i można trenować chyba, prawda? Na przykład.
Właśnie, można trenować, nic nie koliduje z tym, bo jakbym poszła na przykład, bo ja chcę iść na studia na psychologię. No i to by było tak troszeczkę ciężko pogodzić, a jak pójdę do wojska, to będę mogła i trenować, i będę mogła wszystko.